Edyta Górniak i Justyna Steczkowska od lat nie pałają do siebie wielką sympatią. Ich konflikt trwa od dłuższego czasu i nie widać szans na złagodzenie relacji. Jakiś czas temu Steczkowska starała się uciąć niesnaski i zaproponowała nawet wspólny duet na scenie, jednak Górniak odrzuciła propozycję pojednania, mówiąc, że oczekuje publicznych przeprosin. Ostatecznie topór wojenny między wokalistkami nie został zakopany. Początki konfliktu Edyty Górniak i Justyny Steczkowskiej sięgają 2011 roku, kiedy to obie zaplanowały premiery swoich płyt na ten sam dzień, czyli w walentynki. Steczkowska, bojąc się konkurencji, wycofała się ze swojego pomysłu i ustąpiła Górniak. Ale niesmak pozostał. Osobiste niechęci gwiazdy musiały dobrze ukrywać. W 2014 roku wokalistki zasiadły w fotelach jurorów programu The Voice of Poland. Rok później Steczkowska zrezygnowała z udziału w produkcji TVP. Tym faktem zupełnie nie przejęła się Górniak, która dała do zrozumienia, że odczuwa nawet ulgę. Nie żałuję, że nie będzie Justyny. Ja się staram wybierać w życiu relacje czyste. Jestem przeciwnikiem intryg, bujek, staram się nie dokuczać nikomu, czasem mogę palnąć jakąś głupotę, ale raczej z natury nie jestem złośliwa i nie czerpię siły z radości, że komuś zrobię przykrość, powiedziała Górniak w rozmowie z Super Expressem. Od tamtej pory Steczkowska i Górniak często wymieniały się krytycznymi opiniami. Konflikt między divami narósł do wielkiej rangi po emisji koncertu Solidarni z Ukrainą organizowanego przez Telewizję Polską. Steczkowska wyznała, że zrzeka się honorarium za charytatywny koncert, przekazując wszystkie środki na pomoc uchodźcom. Medialna burza wybuchła po tym, jak gwiazda w mediach społecznościowych zdradziła, że Edyta Górniak, Maryla Rodowicz i inne artystki zażądały zapłaty za swój występ. Na odpowiedź nie trzeba było długo czekać. Nigdy nie zrozumiem, dlaczego Justyna zaatakowała innych artystów w chwili, kiedy wszyscy powinni się jednoczyć. Jedni wykonawcy koncertu wynegocjowali stawkę, którą przekażą dalej. Inni z tej stawki zrezygnowali i ten wkład pomocy liczy się dokładnie tak samo. Jednak nikt inny prócz Justyny nie zabiegał o poklask za to. I tylko to nas różni, napisała Edyta Górniak. W wywiadzie dla nas Justyna Steczkowska wyznała, jak wyglądają jej relacje z Edytą Górniak. Podkreśliła, że nie chce być jej wrogiem i chciałaby raz na zawsze zażegnać konflikt. Gwiazda podkreśliła, że bardzo ceni talent Górniak i nie odmówiłaby wspólnego występu na scenie. Ja bym bardzo chciała, żeby Edyta pamiętała, że ja nie jestem jej wrogiem. Zawsze byłam orędownikiem jej talentu, jej urody i wszystkiego. Mam nadzieję, że kiedyś przyjmie to do serca i zaśpiewamy coś razem.
Chciałabym bardzo, wyznała Steczkowska. Czy kiedyś dojdzie do pojednania wokalistek? Justyna Steczkowska miała poważny wypadek. Na scenie było mnóstwo krwi, Górniak robiła wszystko, by chronić syna. Teraz ze łzami w oczach przyznała się do porażki. Syn Justyny Steczkowskiej już tego nie ukrywa. Wyjawił całą prawdę o separacji swoich rodziców. Edyta Górniak po latach ujawnia prawdę o Eurowizji. Cudem uniknęła dyskwalifikacji.